Raz, raz, raz. Halo? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No ciekawy jestem. Ciekawy jestem, jak to będzie brzmiało. Dzień drugi. Siemaneczko, witam was serdecznie. E trzydzieści Maniak z lekko rozładowaną kamerą, ale uwaga, z mikrofonem. <laughs> Z mikrofonem i mam nadzieję, że będzie teraz dobrze słychać. Ja będę się teraz oddalał, oddaliłem się i będę się zbliżał, zbliżyłem się i będę dmuchał, pluł się na mikrofon, żeby to sprawdzić, czy to wszystko jest tak, jak trzeba. Bo co się będzie działo? Chciałem wam pokazać, co będę dzisiaj robił. Mam zamiar zmienić tę oto kwestię. To pójdzie bardzo szybko, bo to nie jest jakieś bardzo trudne. Więc może i włożymy go do cylinderka. Tutaj jeszcze przeczyścimy, bo tu jeszcze jakieś są wykwity. Wyrzu- wyrzucimy ten czujnik oleju. Jest tutaj totalnie zbędny, przez co więcej oleju wejdzie. Więc zawsze trochę więcej chłodzenia. Tak? Przy okazji wywalimy tego całego bakłażana, który tu jest niepotrzebny. I co? Może skręcimy korbę, zobaczymy. Dobra. E, one, two, three, go with me. Jedziemy. Więc tak, mamy taki oto komplecik. Nie skomentuję tego, jak to jest w ogóle spakowane. Ejku, jejku. Aj, sorry. Dobra, zjebałem. Tak, bo tu są takie zamki. Tu są takie zamki i to później w te zamki wchodzi. Więc tu się trzeba trzymać tego, że cyk. O. Ciach. Teraz to jedno tu. O. Wskoczyło sobie na górę. I teraz drugie. Trzeba też znaleźć zupełnie inne miejsce łączenia. O. Teraz trzeba, no właśnie, ukierunkować to dobrze.
O. Cyk. Siedzi cacy. Teraz średnia grubość. Też łapiemy go gdzieś tu. O, żeby nie wskoczył. Cyk. Bo oczywiście on już chce siedzieć nie tu, gdzie trzeba. O. Pstryk. Pięknie siedzi. I ostatni, najgrubszy. I w ogóle czarny. Skoro to jest tu, to to robimy tu. Cyk. Komplecik.
Kalaciki. Waldek wziął w, w, w ręce sobie to tak na tacce, przykrył folijką. Przyjechaliśmy taksówką, siedziałeś z przodu, pan przyhamował, wszystko się wylało. Jeszcze wezwałeś taksówkarza, co on robi?
Wszystko wyczyszczone, wyszorowane.
Ale potem przyszliśmy i cię osnęło. Ja mówię, Waldek, fajna impreza.
<clears throat> I zaraz wjeżdżamy do środka.
I do, do domu jedziemy, a ty wstajesz i mówisz tak, a ty co zrobiłeś na Austrii?
Waldi, Waldi tu sobie gada, a ja sobie składam. Hehe. Halo, halo, dzień dobry. Witam serdecznie, jak zwykle. Z nowego warsztatu E trzydzieści Maniak. Dzień, można powiedzieć, drugi yy, zmagań z silnikiem Chrisa. Chrisu dzisiaj mi przywiózł sprężynki dorobione u pana sprężynkowca. Zaraz postaram się yy, może przytrzymać zębami yy, tą kamerę i pokazać wam, jaka jest różnica między jedną sprężyną a drugą. No, wydaje mi się, że obie ręce mam podobnie silne. Zobaczymy. O kurczę, poczekaj. Mm. To wystarczająco chyba pokazuje, że sprężyny są zrobione z grubszego materiału, specjalnie na zamówienie. Mamy ich sztuk dwa, cztery, sześć, siedem. Nie wiadomo dlaczego. Miał być sześć, chyba dostaliśmy bonusa. Ok, mamy sześć sprężyn, czyli na trzy silniki. Więc podejrzewam, że Chrisowy, potem następny to yy, młody, młody aparacik. I kto ma jeszcze taki silnik? No i ewentualnie Kuba w Trajce też będzie miał kiedyś na pewno przeróbkę na większą moc, no bo nie wierzę, że nie. Yy, I teraz wygląda to tak. Zaraz się biorę za składanie głowicy. Niestety w głowicy jest taki tutaj syf, że postaram się to jakoś obmyć, obczyścić, obskrobać, żeby tego nagaru, tego wszystkiego tutaj nie było. Chyba właśnie zauważyłem, że mam wrażenie, że chyba coś tutaj się dzieje złego z tym zaworem. Nie, to chyba jest nagar. Dobra, w każdym razie poczyszczę to, staram się to dopolerować, do, do, doszykować. Spinam głowicę, zakładam uszczeleczkę pod głowicą I montuję to już powiedzmy na gotowo. Czekamy na informację od tokarza, który dotacza nam wałek. Bo wałek stalowy okazuje się, że jest odrobinkę grubszy w tym miejscu, gdzie wchodzi tutaj w tą, tą, tą szczelinę, w to miejsce. I no, żeby tutaj nic nie rozwiercać, to wolałem podtoczyć o te pół milimetra ten wałek. No i co, wałek przyjdzie, no to tylko wtykam. Tu muszę zatkać dziurę po czujniku oleju, co zaraz zrobię. I silnik będzie gotowy do włożenia. Będzie trzeba go delikatnie dotrzeć po jakimś odpaleniu, ale to się go odpali na, na kobyłce, pokręci sobie troszeczkę kółkami, troszeczkę sobie popracuje, dotrze się i będzie git. I w sobotę będziemy robić delikatne testy. Jeżeli będzie wszystko ok, to będzie gotowy na niedzielę, na zawody. Zawody, zawody, zawody. E, tak, a potem jeszcze wjeżdża tutaj Silva. Wjeżdża Silva, bo mm, jak zwykle łożysko w sprzęgle. Tu mamy taki przykład takiego łożyska. Jest to łożysko japońskie i jest tak, jak to ładnie widać, odbarwione po prostu na niebiesko, różowo, żółto, zielono. Jest przegrzane i szumi. Ale się nie rozleciało, bo jest japońskie. O, mikrofon jest luźny, to ciekawe. Nie bądź luźny. No dobra, tu jest nowe łożysko. Oczekuję. Sprzęgło Chrisa jest gotowe, wszystko jest gotowe. Dobra, biorę się, biorę się za robotę. Trzeba działać. Elo! Dobra, jest głowica. Peklujemy tutaj sprężyneczki w pachciach. Oczywiście można zawsze sprawdzić, czy na pewno ładnie siedzi. Wszystko jest ok. Teraz tak. <laughs> To co może tak być. Ręczniczek podpiera. Teraz potrzebujemy tak. To jest tu. Cyk. Jest jeszcze szklaneczka. I to będzie tu. Kyk. Tak. Dobra, tu już niestety muszę odłożyć na chwilę kamerę. Zostawimy ją gdzieś tu. Ha, ha, ha. To było po prostu genialne. No i pięknie. Głowica jest złożona. Cyk.
No. Powracając po reklamie, kiedy to zrobiłem z taką dziurę w palcu. Kurwa! Czy to jest jakaś... To jest jakieś jebane nieporozumienie, kurwa. Na całe szczęście wałek jest twardszy od mojej podłogi. Uff, dobra. Powracając do tematu. Wróciliśmy od tokarza. Jest stoczone. Teraz pokażę, że wchodzi pięknie. Tu tak samo, wszystko jest ok. Więc pozostaje nam tylko i wyłącznie wkładać zawory, włożyć wałek, ustawić go odpowiednio i zamknąć temat. Hmm. Tak poszukajmy. O tak serio. Gdzie, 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 gdzie Krisu położył zawory od swego silnika. Poszukiwania, poszukiwania, poszukiwania. Jak widzicie, nowa uszczeleczka. Za chwilę tu wjedzie. Wałek jest na miejscu. Yy, miejsce po czujniku oleju zatkane. Myślę na tyle solidnie, nic obracałem silnikiem, nic tam się nie dzieje. Zawory mamy wszystko poskładane. Biorę się za przykręcenie dekla. Przykręcę dekiel. Krisu przywiezie oliwę. I biorę się za gaźniczek. Yo.
Nie palimy ziomuś, tylko dobre cheesy.
Cyk. Pyk.
Mhm, mhm. Kurde. Zobaczmy, co się dzieje. Lubi plum plum, znaczy, że coś tam kompresuje. Dobra. Ustawiam mu przerwę.
Last century.
My niggas hit that block and cock your Glocks and flap your slang them bricks and don't be bought by the fucking knocks with a bone a special black black on their ass. Cause ain't no rules in the streets. It's out the killer, it's your ass. And I ain't going for this sixty-three. It's them let me see who's in my refugee. Trailing me, thinking that I'm slipping, but this G is just like this I say. So you better bring it on a group of pigs. Sit the hell, that's my niggas slanging song. And wrap my shit around the pole. Fuck that five oh, it's time to let you know. It's you niggas with some dough. I done click and I'm about to kill a bitch with a mask on his chest. Them holla today, real quick, gotta send them cop killers for your wee wee best and let the